Siemanko, siemanko, witam Was wszystkich na naszym kanale Gołębie Rafała, Pauliny i Hani. Na wstępie chciałem Was przeprosić za mój głos, ale niestety choroba też mnie dopadła, niestety, ale dajemy radę. Podsumowanie, słuchajcie, pięć tysięcy siedemdziesiąt sześć podpisów przez internet i ręcznie zbieranie podpisów przez hodowców. Liczba mała, duża, nie wiem. Zobaczymy, na co to starczy. W tym miejscu podziękowania dla Adama Mencela i Tomasza Bartosiaka, którzy w imieniu naszym napisali tą petycję i mieli cierpliwość do wszystkiego, do złych komentarzy, do narzekania. Dziękujemy Wam, chłopaki, że nam pomagacie, że napisaliście tą petycję, którą mogliśmy podpisywać i, i teraz będzie ona wysłana do Ministerstwa Aktywów Państwowych i będziemy czekać na odpowiedź od ministerstwa. Zobaczymy, co to da. Każdy z Was, kto podpisał w internecie, dostał, powinien dostać maila z informacją, że zbieranie podpisów jest zakończone, a dalsza, dalsze informacje na temat, jakie są, jaka jest odpowiedź, jakie są decyzje, będą Wam wysyłane na internecie przez, na pocztę Waszą. Dlatego czekajcie na sygnał też od nas. Też będziemy Was oczywiście informować, jeżeli coś się wyjaśni w tej sprawie. Trzeba trzymać kciuki, być dobrej myśli. Zobaczymy, co z tego wyniknie. I dlatego teraz przechodzę do podziękowań, bo warto naprawdę wspominać o takich ludziach. A więc tak, e, chciałem podziękować Mateuszowi D., e, który prowadzi kanał Gołębie Pocztowe Tygrysy e, na YouTube. Pomógł nam on w tym, żeby dojść do polityka Tomasza Bartosiaka, który nagłośnił też tą naszą petycję. Dlatego, Mateusz, dziękujemy Ci. Tutaj udostępniam jego kanał, zobaczcie sami. Oraz dziękuję innym kanałom, takim jak Życie w Locie, kanał na YouTube. Zobaczcie. Kanał M R Chris dwanaście, też na YouTube. Krzysztof Trzaskalik, Hodowla Gołębi. Proszę, zobaczcie też. Również Wideolotnik. A także Mateusz Kaim, kanał Hodowca Świętokrzyskiej YouTube. Też bardzo fajnie udostępniał, nagrał filmik. Zobaczcie sami.
Jest to pięć kanałów, które ja tu wymieniłem. Jeżeli kogoś pominąłem, to wybaczcie. Proszę napisać w komentarzu. Też Wam bardzo dziękujemy. Na ten moment właśnie te pięć kanałów, które tutaj właśnie się za nami wstawiło oraz i wielu innych hodowców. A bardzo też również dziękuję, tak samo jak w tytule filmu, a jednak się da, jeśli się chce. No to tutaj mamy przykład pana Mirosława Samotki. Ponad sto podpisów Konkolewo. Proszę zobaczyć zdjęcia na zrobiłem. Ile udało się temu hodowcy zebrać podpisów. Tak jak widzicie, ponad sto podpisów i napisał mi też wiadomość, którą chcę Wam tutaj przeczytać. Dajcie mi chwileczkę. Przepraszam, że będę czytał, ale no zapadło mi to w sercu. Więc tak, zabra- czytam, jaką wiadomość dostałem. Zebrałem osiemdziesiąt osiem podpisów i to w krótkim czasie. Do końca lutego byłoby zapewne więcej. Kocham ptaki, hoduję już sześćdziesiąt lat. Dużo wysyłałem, bo ludzie byli nimi zainteresowani. Dalej ja będę miał je, ale tylko dla siebie. Tutaj dalej pisał i takie ostatnie zdanie podsumowujące. Mamy w kraju masę hodowców przeróżnego ptactwa, nie tylko gołębi. Jest to znacząca siła, ale nie mająca woli walki o swoje interesy. I myślę, że to ostatnie zdanie, nie mająca woli walki o swoje interesy, doskonale pasuje do wszystkiego. Dziękuję panie Mirosławie, było mi miło bardzo poznać. Dziękuję za pomoc. A także Jakubowi, dziękuję Jakubowi Turskiemu, sześćdziesiąt cztery podpisy ręcznie i Tomasz Przybyłow, ponad pięćdziesiąt dwa podpisy. Dziękuję chłopaki za włożony czas, za promocję również, bo udostępnialiście, a tym bardziej chodziliście i zbieraliście podpisy. Brawa dla Was. No i dla Was wszystkich, którzy nas wspierali tej petycji. Tutaj mogę tylko wymienić tak z tego, co tak na szybko, bo Mariusz Gąsior, Karol Witkowski, jak do Was napisałem na początku, jak zaczynaliśmy tą petycję, pamiętam, od razu był odzew. Udostępniam, podpisuję. Nie było tematu. Tak samo Dariusz Kamiński, który spotkałem Cię na wystawie w Stargardzie.
Super sprawa. Jak zawsze Karol Kausa, Karol Nawrot, Wiesław Stupieńko byliście z nami, dobrym słowem, udostępnianiem. Komentowaliście, broniliście nas, no bo jak wiecie, dużo było komentarzy na nie, którzy, którzy pisali, że nie będzie nic z tego, co wy robicie dla własnych interesów i tak samo, i tak dalej, i tak dalej. Dlatego dziękujemy. Na ten moment, jeżeli coś będziemy wiedzieć, to na pewno damy Wam znać i sprawdzajcie maile. Może w najbliższym czasie szybko coś się pojawi. I co? Czekamy, czekamy. A, jeszcze dodam do jednego kolegi, który mi wczoraj komentarz napisał. Nie, to chyba była groźba w moim kierunku. Jeśli ktoś mnie chce wyjaśnić, to zapraszam do Stargardu. Albo gdzieś, nie wiem, na wystawie się możemy spotkać i tyle, nie? Bo ja nie mam czasu na jakieś tutaj wyczytywanie gróźb w moim kierunku. Nigdzie się nie chowam, jestem w Stargardzie. Zapraszam, zapraszam kolego. Możemy porozmawiać, nie ma problemu. Dlatego pozdrawiam Was wszystkich. Mam nadzieję, że nikogo nie pominąłem. Tych musiałem sobie rozpisać, bo naprawdę warto było przez te dwa miesiące coś tam zrobić wspólnie. I, i co? Czekamy, czekamy, co dalej z tego wyjdzie. Pozdrawiam wszystkich serdecznie oglądających mój kanał. Trzymajcie się. Do widzenia. Hejka.